Zapraszam Państwa na ostatnie spotkanie w ramach 9. edycji autorskich spotkań w sieci, 8 maja, godzina 20. Gospodarzem jak zwykle Marek Zając, zaś gościem ponownie Tomasz Terlikowski ze swoją najnowszą książką, biografią Judasza. To ja, Judasz, biografia apostoła. Proszę Państwa, z braku mnogości informacji dotyczących Judasza zawartych w Ewangeliach, autor pokusił się o poszukiwania wiedzy o tym apostole, w poszukiwania w kontekście historycznym owych czasów, socjologicznym, apokryfy analizując tamtego dotyczące tej osoby. W związku z tym powieść nabrała, biografia nabrała detektywistycznego charakteru. Rzecz inspirująca, zmuszająca do myślenia i pokazująca dużo wiedzy dotyczącej owych czasów życia Chrystusa, apostołów ówczesnej Galilei, Judei. Zapraszam serdecznie na spotkanie Marka Zająca i Tomasza Terlikowskiego, 8 maja, godzina 20, środa. Do zobaczenia.